Dzień dobry wszystkim, tutaj Sołacki, Lillard oraz Centurion. Witamy was po strasznie długiej przerwie, zarazem was przepraszamy za to, co się działo przez ostatnie pół roku na kanale, bo minęło od ostatniego wideo 5 lub 6 miesięcy, aczkolwiek wiecie, że już po pewnych problemach technicznych, jak i czasowych, wracamy do naszych standardowych działań a propos kanału. Będziemy wrzucać, robić, montować i to wszyscy, a nie tylko Artur, a.k.a. Lillard i czasami ja. Więc tak się przywitajcie, chłopaki.
Cześć tak w ogóle. Dzięki za przedstawienie, ziom.
No musieliśmy się wytłumaczyć, zareagowaliście, znaczy zrobiliśmy jak chamy.
Dobra, no to tak, ja jestem... Powtarzając, ja jestem Lillard.
Ja Centurion. I witajcie.
No i gramy w War Thunder.
A ja jestem gejem.
No, what the fuck.
<laughs> Nie no dobra, lecimy, lecimy.
Ale to Szymon!
Gramy w War Thunder, ekspimy trochę samolociki.
Tu masz na ogonie hołka.
No to już zginąłem w takim razie. Będziemy grać dzisiaj chilloutowo, już swoje dzisiejsze zajebiste loty wykorzystaliśmy.
Perspektywa jest widziana z...
O chuj!
Od... O kurwa.
Zdjąłem cię?
Nie. <laughs>
To dobrze.
Chcę wam pomóc, panowie.
Ale nie radzę ci lądować, bo ci podwozie urwało.
Nie, o kurwa.
Uważaj, kina twoim... Czekaj.
Perspektywa jest widziana z mojej kamery, czyli Lillarda. Gram teraz obecnie Spitfire'em i tak wiem, lamie, jestem o wiele lepszy w czołgach.
Tak, do czołgów może przyjdziemy później, w sensie na jakiś następny odcineczek. Zobaczymy, bo zamierzamy dzisiaj nadrobić całe pół roku.
O kurwa, co?
O Boże.
Z naszym tempem to będzie jakieś 20 wideosów.
Please!
<laughs> Ale nie bójcie się.
Jakub!
Jeszcze tylko na razie musicie się zadowolić War Thunder, ale wrócimy niedługo, znaczy mój komputer się ożywi, wrócimy z normalnymi let's playami.
O!
Ja zamierzam to moje Kingdoms of Amalur dokończyć, tylko że inną, że tak powiem, postacią
Dobra. Zdjąłem wam Hayabusę z dupy.
A Centuriona zakończymy albo wypierdolimy.
najprawdopodobniej.
Jej.
No bo Centurion nic nie robi.
Ja zniszczyłem go.
Dobra, okej.
Czy zobaczymy, no zobaczymy, na razie nie jest tak źle, byle żeby się trochę częściej odzywał. Ale to już nasze sprawy, nie będziemy na wizji o tym rozmawiać.
Ja...
A, dobra, lecicie za mną, chłopaki?
Jeszcze jest...
Ładnie wygląda tabelka. W sensie...
Tak, lecę gdzieś tak pod tobą.
Ranking ładnie wygląda. Dobrze nam idzie.
Czaj, H 12, 112 nad nami i się wpieprzył we mnie.
Kur.
Dead?
Tak, dead meat. Jeszcze jest pewna pogłoska, ale to już nie wiadomo, że może się pojawić Minecraft na kanale. Może multiplayer, może single player. Zobaczymy, co się uda ogarnąć.
Zobaczymy, co z tym będzie. Niestety oprócz Artura żaden z nas nie posiada kont premium. Jak to tam się nazywa i naprawdę nie potrzebuję kupować tego.
<coughs>
Tak naprawdę trochę dziwnie się czuję, bo mam na konsoli i nie czuję się, jakbym miał konto premium.
Bo powinno mi to odblokować, no chociaż na inną platformę lub na PC-ta, czy dać możliwość konta, posiadania konta na minecraft.com, czy jak to tam ta strona się nazywa, ale już mniejsza, to są moje wywody. Nie zamierzam kupować drugiego Minecrafta, to jest dla mnie śmieszne, że w ogóle kupiłem jednego, no ale dobra, już nieważne, nie o to chodzi. Ogólnie wejdzie Minecraft z jakąś paczuszką modów może. Zobaczymy, czy multi, czy single.
Shuriken ci na dupie siedzi, to...
To coś zrób z tym faktem.
Tak, tylko że przeładowuję. Dobra.
Jak zwykle, kurde stary, jak ty to robisz? Zawsze kiedy latamy, nie ładujesz. Ktoś mi wjeżdża na dupę, ładujesz. Dead, dead.
No bo to Szymon, kuźwa.
Tak, bo to moja wina.
No tak, no.
Jak zawsze zresztą.
Dobra, na luzie.
No tak, tak więc co już Słowacki powiedział, ja będę nagrywać Minecrafta, ponieważ jestem jedynym posiadaczem konta premium, czyli po prostu gry.
Znaczy nie musisz tylko ty, no. Tylko kwestia tego, że ciężko było ogarnąć multi. Znaczy serwer byśmy postawili.
A praktycznie jest to niemożliwe.
Znaczy nie my, tylko że płatny, że kupilibyśmy serwer.
Nie. No to jakieś 5 zł szczerze.
Na miesiąc.
No to...
Tylko jest pytanie, czy by wgrali go nam z paczką modów.
Nie, nie, to chyba vanilla.
Bo nie wiem, jak to działa, czy jak się ma samemu... Nie, to trzeba serwer z paczką modów.
No to trzeba zobaczyć na stronie.
No w każdym razie, jeśli zdecydujemy z modami, to będzie single.
Ja się nie znam.
Jeśli bez modów, będzie multi. Więc jeszcze to obczaimy, z czego multi będzie dość epickie, będziemy robić tam
Ale multi raczej będzie lepsze.
Ja pierdolę.
wielkie budowle. Albo zagramy na hardcore, full hardcore, chuj wie co. W każdym razie na razie przyszykujcie się na dużo, że tak powiem, postęp. Szczególnie teraz, kiedy jest dużo, dużo przerwy. Jesteśmy z Wawy, ze stolicy, więc teraz ferie z Mazowieckiego, więc teraz ferie nam od razu przycisną jakoś w połowie stycznia.
Nie wiem, ile wy macie ferii, ale ja mam 1,5 miesiąca.
No, my tak w sensie oni.
Nie, ja. Technikum.
No i co z tego, że półtorej miesiąca level?
No nie, Szymon mówi, że ma jakieś 2 tygodnie.
Kurwa!
No nie, my wracamy... No nieważne, nie teraz nam o tym rozprawiać.
No tak.
Pogadamy o tym później. Jak widzicie, nie jest tak źle, pokaż im tabelkę. To jest naprawdę bardzo dobry mecz, jak na naszą drużynę.
Nie.
Zwykle ja jestem pierwszy lub Centurion, później jestem ja lub Centurion też tak w połowie tabelki, Artur jest na końcu.
A ja norma.
A tutaj naprawdę mamy bardzo ładny przedstawiciel. O, co ja gadam. Mamy ładną tabelkę, która przedstawia zajebiste nasze skillsy. Niestety nie na długo, bo właśnie zginąłem. Chociaż może dogonię cię, skurczy. Dobra, nie.
A kiedy czołgi będą nagrywane? Prawdopodobnie wtedy, kiedy odblokuje się drugi tier u Amerykanów.
Albo kiedy podekspię.
Tak, ponieważ teraz drugi tier Amerykanów jest zablokowany.
Teoretycznie.
Na razie czołgi to pozamulają trochę. I na pewno przyszykujcie się na przyszłość.
Ale będą.
To na pewno nagramy ja z Szymonem, nie wiem czy Artur, ale też wejdzie coś takiego jak War of Battleships, czy jakoś tak.
Noc się. No to wy tylko nagracie.
War Battleship, no coś takiego.
Czemu nie ty?
Nie wiem, statki.
Ta gra ci się spodoba, bo jest tak jak czołgi, tylko że na przykład możesz mieć te lotniskowce, czy torpedowce.
No statki, nie. Czy torpedowce, battleshipy, po prostu
Statki. Mate.
Battleshipy ci się też spodobają.
Nie wiem, nigdy statków nie lubiłem.
Dobra, zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy.
torpedowcy to skurwysyny.
Na pewno będzie coś takiego na kanale.
Kuźwa, dostaję po dupie. Szymon, weź go, czy kogo.
Widzę, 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 napierdalam. Zawracam do niego.
Więc w każdym razie na pewno przyszykujcie się od nas na serie pojedyncze, że będziemy grali sami.
Gibaj się. Dobra, to sobie już nie leci.
Nagrywali to też sami. Tylko to na razie na spokojnie, raczej zaczniemy spokojnie od War Thundera.
O kuźwa, silnik mi wyszedł.
Dzisiaj pewnie nagramy parę odcinków, będziemy je wrzucać po kolei na kanał. Albo wszystkie wpierdzielimy i po prostu później zaznaczymy publicznie. A co do reszty różnych gier, na razie na spokojnie. Muszę załatwić parę spraw na moim kompie technicznych.
Mianowicie reanimacja.
Oj dobra, bo miałem ciężki tydzień. Czy coś.
Boże, jak mi dobrze idzie, spójrzcie na moje staty.
Lol.
Jaram.
Spoko, ja nie wiem, co robię. <laughs> Próbuję wylądować chyba.
To mam ping trochę niemiły, bo 45, no ale nie narzekam. Lepsze to niż, kurde, 70 czy coś.
Co ty tutaj robisz, Lillard?
Ląduję.
Odpoczywasz sobie, widzę.
No, wylądowałem, bo silnik mi zniszczyli.
O, gladiator leci.
Ale wiesz, że to ci da.
Czysty kill. Aha, poleciał, zginął. Jestem dead, jestem dead, jestem dead, jestem dead, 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 dead.
Dobra, jeszcze jeden kill.
Dobra, został mi już tylko gladiator.
Jeszcze jeden kill. I będę miał 10. No kurwa mać, pierdolony.
To jest tak, przeważnie jak ja grałem z Centurionem, czyli Szymonem, w czołgi, to ja byłem przeważnie na pierwszej pozycji, a Szymon gdzieś na szarym końcu.
No jakiś... Gówno, prawda?
Mhm.
Bo ty jesteś nerdem.
Tak, bo grałem wtedy, nie wiem, niemieckimi czołgami,
O, i dostaliśmy odznakę The Best Squad.
a niemieckie czołgi to jest totalne gówno.
Trochę
Nie idźcie w Niemców, nie opłaca się w ogóle.
niemieckie czołgi, nie wiem, nie wypowiadam.